Najpierw młodzież z Polski spędziła tydzień w mieście Chmielnickim na Ukrainie. Później goście z Ukrainy odwiedzili gminę Choceń. W organizację młodzieżowego polsko-ukraińskiego obozu Sztama 2019 włączyły się gminy powiatu włocławskiego i Urząd Marszałkowski w Toruniu.
Horen een historie al van ene jonge smeed die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbel.
To już czwarty raz, jak kiedy się nasze dzieci spotykają, oglądają nawzajem swoje obyczaje, poznają się i wiedzą nie tylko to, co jest w telewizji, że to nie tylko banderowcy, za przeproszeniem, na Ukrainie, ale także normalni, porządni ludzie. Wiele milionów, setek tysięcy Ukraińców u nas pracuje, więc te wszystkie znajomości myślę, że procentować będą w przyszłości, że te dzieci chętnie będą odwiedzały Polskę, Unię Europejską, a poza tym nasze będą wiedziały, że Ukraina to też nie jest koniec świata, tylko normalny, cywilizowany kraj. Tu wielki ukłon do pana Janusza Najlepszego, który jest komendantem obozu. On to robi zupełnie gratisowo, trzeba kochać dzieci, żeby to robić. Najważniejsi są ludzie, pieniądze zawsze się znajdą. I póki ci ludzie są, a już pytaliśmy, obiecał najlepszy, że za rok też będzie robił obóz polsko-ukraiński.
Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbel.
Przede wszystkim województwo kujawsko-pomorskie ma podpisaną umowę o współpracy z obwodem chmielnickim i na podstawie tej umowy organizujemy także pobyty dzieci i młodzieży, zarówno młodzieży polskiej na Ukrainie, ale także młodzieży ukraińskiej tu w Polsce. A ten obóz, wspólny obóz młodzieży polskiej i ukraińskiej, jest znakomitym miejscem do spotkań towarzyskich, do tego, żeby się te dzieciaki polubiły, żeby poznały swoją kulturę, żeby poznały historię swoich krajów. Oczywiście jest to także okazja do zawarcia prawdziwych przyjaźni, takich przyjaźni na całe życie. Ja pamiętam, jak 2 lata temu żegnały się dzieciaki właśnie w obwodzie chmielnickim, wyjeżdżające już do Polski, i wtedy te prawdziwe łzy zarówno wychowawców, jak i ich podopiecznych. To była prawdziwa miara tego, co się stało. Nastąpiło prawdziwe takie porozumienie najmłodszego pokolenia. To jest bardzo ważne, że chcemy Tę współpracę opierać na wzajemnym poznaniu, na wzajemnym szacunku. To jest także bardzo ważne, że możemy podczas takiego pobytu zorganizowanego tu w Polsce na przykład pokazać skarby naszej historii. Dzieciaki mogły w Toruniu obejrzeć Muzeum Piernika, same brały udział w produkcji pierników. Tu wiem, że po drodze były także w kopalni soli w Kłodawie, zwiedzały toruńską Starówkę. No, taki program, który co roku jest troszkę modyfikowany. Najważniejsze, że są ludzie, którzy chcą to robić. Przypominam, że to jest dzięki pasji osób, które mają na celu zorganizowanie takiej prawdziwej współpracy, bo możemy podpisywać różne dokumenty. Jeżeli to nie będzie wypełnione prawdziwą treścią, to zawsze pozostałoby to martwe. W tym roku mieliśmy także wizytę delegacji ukraińskiej w naszym województwie i uzgodniliśmy, że ta wymiana będzie intensyfikowana. Będą także odwiedziny na przykład zespołów, takich zespołów jak Filharmonia nasza Pomorska w obwodzie chmielnickim, ale także zespoły z Ukrainy będą przyjeżdżały z koncertami do Polski. Chcemy, aby ta współpraca miała taki wymiar rzeczywisty i aby nabierała różnego rodzaju kolorów w zależności od potrzeb zgłaszanych przez lokalne społeczności.
Hej, tam gdzieś nad czarnej wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Gmina Włocławek po raz pierwszy bierze udział w projekcie Sztama 2019, w projekcie, podczas którego dzieci wyjeżdżają z taką wizytą do miasta partnerskiego. W tym przypadku był to obwód chmielnicki. Bardzo fajne miejsce, malowniczo położone i podczas tego wyjazdu dzieci zwiedziły wiele miejsc historycznych, dedykowanie związanych z Polską, jak również podziwiały walory przyrodnicze. Także pierwszy raz wyjechały. Wrażenia, jak dzisiaj sami byliśmy świadkami, bardzo fajne. Także myślę, że jest to początek bardzo miły i kontynuacja w kolejnych latach. W tym roku w projekcie Sztama 2019 uczestniczyło 5 dzieci i były to dzieci z terenu Smolnika.
Na części ukraińskiej byliśmy m.in. w Kamieńcu Podolskim oraz w Zbarażu. Oprócz tego zwiedzaliśmy miasto Chmielnicki. Natomiast tutaj w Polsce udaliśmy się do kopalni soli w Kłodawie oraz do Torunia i Włocławka. Byliśmy 7 dni na Ukrainie i 7 dni tutaj w Polsce. Wydaje mi się, że jest to ciekawe przeżycie. Wiadomo, że kultury są całkiem inne, nasza polska i ukraińska, ale jest to fajna możliwość doświadczenia właśnie tej drugiej osoby, która ma inaczej myśli, w inny sposób. I również warunki, które gdzieś tam, z którymi się spotkaliśmy na Ukrainie, chociażby posiłki, są całkiem inne, więc jest to fajna możliwość spędzenia wolnego czasu, więc chyba im się podobało.
Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
В Польщі я вперше, і мені дуже сподобались екскурсії по містах.
Ja jestem w Polsce pierwszy raz. Najbardziej podobały mi się wycieczki, najbardziej ta do miasta Toruń.
Наприклад, ми відвідали місто Торунь.
Tam byliśmy w Muzeum Piernika, tam robiliśmy pierniki i bardzo dużo z tego zapamiętałam.
Ми ходили в музей пряників. Ми робили там пряники, і це дуже запам'яталося. Ми також жарили сосиски, теж дуже смачні у вас сосиски.
Tworzyliśmy zamki i była bitwa wodna.
Також ми будували в цьому таборі мокрі війни, будували замки, малювали плакати, грали різні ігри.
Oprócz tego robiliśmy plakaty. To był bardzo fajny obóz.
Взагалом дуже чудовий табір, мені сподобалось, я би ще раз сюди приїхала.
Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły. Dzwoń, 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 Mój stepowy skowroneczku.
Zdecydowanie najbardziej mi się podobało, jeżeli mogę to tak kolokwialnie ująć, no to poznanie życia od kuchni Ukraińców, bo zdecydowanie będąc na Ukrainie nie poznawaliśmy świat tak oficjalnie, tylko zdecydowanie tak od kuchni poznawaliśmy ludzi, poznaliśmy ich zwyczaje, tradycje i wszystko, co z nimi związane.
Ogólnie obóz jest bardzo ciekawy, robimy dużo ciekawych zajęć, mamy super grono. Ogólnie jest bardzo fajnie.
Co zapamiętasz najbardziej?
Najbardziej to te ogniska, że nas po prostu wspierali ogólnie, różne zabawy, nie było czasu na nudę i było ogólnie super.
Z chęcią będziesz wracała na Ukrainę?
Tak.
Geef de brat van alle trouw, werd ik maar eens weduwnaar. Ik zal mij in een hoekje houden en me stellen uit gevaar. Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld. Op mijn aanbel was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld. Op mijn aanbel.
Chciałem zapytać o tą rocznicę 75., bardzo ważna data w naszej historii.
Myślę, że każda rocznica jest ważna, czy to jest 75., czy wcześniej, jest to 1 sierpień. Myślę, że dla nas wszystkich data bardzo ważna, a szczególnie dla tych, którzy chodzą lub chodzili w mundurach. Ale trzeba podkreślić, że tam walczyli również i w mundurach, ale również i bez mundurów, a jako żołnierze. I dzień dzisiejszy, ta uroczystość, oddanie hołdu dla tych, którzy walczyli, którzy polegli, o nich należy pamiętać.
Postrzeganie tej daty pana zdaniem się zmienia na lepsze?
No, gdybym porównał, prawda, lata 70., a teraz to rzeczywiście w latach 70., kiedy jeszcze byłem w szkole średniej, rozpoczynałem zresztą służbę wojskową, niewiele się o tej dacie mówiło, w zasadzie nie mówiło się wcale. Teraz, prawda, jest to data jedna z ważniejszych dat, jeżeli chodzi o historię Polski.
Chcę zapytać o to wydarzenie, ważna rocznica, 75. już. I tak wszyscy tutaj podkreślają, że ta data już chyba nie dzieli, wszyscy tu byli bez względu na barwy polityczne.
Tak, to chyba też jest bardzo ważne, że spotykamy się tutaj wszyscy ponad podziałami i myślę, że to, co zrobili wtedy warszawianie tego 1 sierpnia 1944 roku, to było pokazanie przykładu, jak postępować, jeżeli myślimy o ojczyźnie. Oni wtedy oddawali życie. My dzisiaj powinniśmy sobie zadać pytanie, czy nie musimy się aż tak bardzo poświęcać, ale czy ta ojczyzna nasza nie musi być naszym wspólnym mianownikiem i w takich chwilach, ale również w innych, kiedy myślimy o ojczyźnie, o naszych mieszkańcach, nie powinniśmy iść w jednym kierunku.
Chcemy zapytać o to wydarzenie, rocznica 75., bardzo ważna. Jak widzimy, ta data chyba jednak już nie dzieli, wszyscy tutaj są bez względu na barwy polityczne.
Tak, i to bardzo dobrze, że wspólnie pochylamy się nad czynem powstańczym, że wspólnie chylimy czoła przed poświęceniem, przed daniną krwi, ale także przed tą chwilą refleksji nad polskimi losami, że warto zastanowić się nad tym, co zrobić, abyśmy mogli żyć w dobrym, spokojnym kraju, abyśmy mogli cieszyć się pokojem. Oczywiście bardzo dobrze, że możemy tu być wszyscy razem, że możemy wspólnie składać te kwiaty, te wiązanki i te znicze zapalać. Dobrze, że jesteśmy jako społeczność Włocławka w tym wypadku niepodzieleni, a jesteśmy razem.
Szpital Wojewódzki we Włocławku wzbogacił się o 3 nowoczesne ambulanse. Wozy są wyposażone w sprzęt o najwyższej jakości. W każdym z nich znajdują się m.in. defibrylator, pompy infuzyjne oraz respiratory. Maksymalnie karetki będą mogły pomieścić 3 ratowników oraz pacjenta.
Są wyposażone we wszystko, co tylko ratownicy powinni mieć w tej chwili, żeby faktycznie funkcjonować jak najlepiej, jak najlepiej służyć społeczeństwu. Specyfikacje również przygotowywaliśmy we współpracy właśnie z ratownikami medycznymi. Dzisiaj rano o godzinie 5 przyjechały. Będą dzisiaj prezentowane, będą poświęcone. Chcielibyśmy, żebyśmy się nacieszyli jeszcze chwilę nimi, a potem pojadą w trasę. Każda z nich kosztowała ponad 500 tysięcy złotych.
Na uroczystości przekazania sprzętu na terenie szpitala pojawiły się władze różnego szczebla. Marszałek województwa podkreślał trud codziennej pracy ratowników medycznych wyjeżdżających do poszkodowanych.
Jako instytucja wojewódzka, prowadząc szpitale na najwyższym poziomie referencyjnym, nie możemy sobie pozwolić na to, aby ten sprzęt, który służy ratowaniu ludzi, miał jakiekolwiek niedociągnięcia. Więc to, co tu Państwo widzą, jest z najwyższej półki i oby tylko skutecznie pomagali ratownicy, bo sprzęt może być bardzo bogaty i drogi i super nowoczesny, jeśli nie ma odpowiedniego zaplecza ludzi, przede wszystkim, którzy potrafią i chcą służyć pomocą drugiemu człowiekowi, to taki sprzęt oczywiście jest tylko narzędziem bezużytecznym.
Problem zużycia poszczególnych karetek włocławskiego szpitala był sygnalizowany już od jakiegoś czasu, stąd potrzeba była zakupienia 3 nowych wozów.
Sprzęt się starzeje, załogi ratownicze zgłaszały problem, że trzeba szybko działać, żeby wymieniać sprzęt. No, stąd ten zakup, trzy w pełni wyposażone, bardzo nowoczesne karetki. Mam nadzieję, że będą dobrze służyły mieszkańcom i że w tym czasie, kiedy szpital przebywa taki proces modernizacji, także i te karetki będą w jakiś sposób symbolizować zmiany, które zachodzą w naszym szpitalu.
Wielokrotnie na Radzie Społecznej ratownicy zgłaszali nam problemy, że karetki, którymi jeżdżą, którymi świadczą pomoc, są może nie tyle stare, ale po prostu zużyte, robią mnóstwo kilometrów i narzekali na to. Dzisiaj ten problem częściowo Zostaje rozwiązany. Mnie cieszy fakt, że jesteśmy tutaj właśnie w takim gronie, że wspólnie patrzymy na ten szpital i wspólnie chcemy go modernizować, uzdrawiać, ulepszać.
Ratownicy medyczni będą korzystać ze sprzętu, który mają ich koledzy po fachu z Bydgoszczy czy Torunia.
Mamy tutaj najlepszy, wydaje się, defibrylator, który jest na rynku. Mamy również pompy infuzyjne, mamy również respiratory, które będą służyły w codziennej pracy ratowników. Dodatkowo oprócz sprzętu medycznego mamy sprzęt, który ułatwi nam transport pacjenta. Krzesełka wyposażone w dodatkowy system płozowy, dzięki któremu ratownicy będą odciążeni i nie będą musieli tyle dźwigać, bo będą tego pacjenta najzwyczajniej w świecie po schodach, jeżeli będzie taka potrzeba, zwozić. Są to ambulanse przewidziane na 4 osoby. Jeśli chodzi o załogę, to są to 3 osoby plus czwarty pacjent.
Flota ambulansów będzie coraz nowsza. Do końca roku do Włocławka trafią dwie kolejne karetki. Włocławski Zakład Aktywności Zawodowej zatrudnia 41 osób niepełnosprawnych. W swojej ofercie ma m.in. usługi pralnicze czy krawieckie. Z miesiąca na miesiąc jednostka zwiększa też liczbę klientów. Pracownicy ZAZ-u będą wykonywać teraz zadania na rzecz policji na potrzeby pomieszczeń dla osób zatrzymanych w komendach we Włocławku oraz Lipnie. Dodatkowo zakład przechodzi zmiany organizacyjne i być może części zatrudnionym już wkrótce zostanie zwiększony czas pracy.
Wygraliśmy kolejne postępowanie na tak zwane <laughs> PODZ, czyli miejsce zatrzymań osób w Komendzie Włocławskiej Lipnowskiej. To są kolejni klienci, zgłaszają się kolejni klienci. Pranie generalnie wszystkiego, co się znajduje na wyposażeniu tego miejsca odosobnienia, tak? Czyli koce, poduszki, pościele, tego typu rzeczy, tak? Zmiana regulaminu organizacyjnego to również połączenie części administracyjnej i księgowej w jeden dział, ale przede wszystkim to jest kwestia dostosowania elastyczności, możliwości elastycznego wykorzystania potencjału pracowników. Jeżeli jest sezon letni, mamy więcej tego prania, tak? Bo oczywiście no, nasz główny kontrahent to jednak są hotele, to są powiedzmy tak zwana pościelowa, jak my to mówimy w slangu. I tu trzeba skonsolidować, że tak powiem, siły w tym kierunku, tak? I dlatego nowy regulamin organizacyjny przewidział tę sytuację. Zwróciliśmy się również do Urzędu Marszałkowskiego o możliwość zwiększenia czasu pracy dla, z tego co pamiętam, 7 osób do 0,7 i do 0,1 etatu, dlatego że są to osoby, które rzeczywiście widzimy, że poczyniły bardzo duże postępy, jeżeli chodzi o umiejętności wykonywania obowiązków na swoim stanowisku. Chcemy zwiększyć ten zakres pracy raz, że jest więcej tej pracy, a dwa, żeby te osoby rzeczywiście już pracowały w pełnym wymiarze, po to, że być może za 6-8 miesięcy, żeby wyszły na otwarty rynek pracy.
Zakład Aktywności Zawodowej ponadto nawiązał współpracę z Sądem Okręgowym we Włocławku i już za kilka tygodni w budynku przy ulicy Łęgskiej zacznie funkcjonować ośrodek służby kuratorskiej. Oficjalne otwarcie ma nastąpić na początku września. Obecnie pomieszczenia w ZAZ-ie są dostosowywane na potrzeby ośrodka, który docelowo ma być przeznaczony dla 10 młodych osób.
Warto ten ośrodek tutaj utworzyć.
Dlaczego? Dlatego, że widzimy pewną szansę razem z kuratorami z Sądu Okręgowego na połączenie, splecenie pracy osób niepełnosprawnych i w ogóle świadomości na temat osób niepełnosprawnych, niepełnosprawności wśród dzieci i młodzieży, przede wszystkim głównie jednak młodzieży, która gdzieś tam zboczyła trochę i ma orzeczone środki resocjalizacyjne, czyli po prostu musi uczestniczyć w pracach tego właśnie ośrodka. Grupa młodzieży docelowo 10-12 osób, które są to osoby, które już mają konflikt z prawem i zostały wobec nich wydane orzeczenia na podstawie ustawy o przeciwdziałaniu demoralizacji nieletnich, więc mają już pierwsze takie kroki.
Celem uruchomienia ośrodka będzie resocjalizacja tych, którzy w swoim krótkim życiu popełnili błędy i mają konflikt z prawem.
To będzie młodzież z Włocławka, oni będą mieli zajęcia od poniedziałku do piątku w godzinach 14-18. Oczywiście w żaden sposób nie będzie to kolidowało z funkcjonowaniem zakładu aktywności zawodowej. Szeroko rozumiana resocjalizacja tych młodych ludzi, tak? Czyli praca w grupie, zajęcia z terapeutą. Oczywiście cały czas te zajęcia odbywają się pod okiem kuratorów zawodowych, którzy tu będą pracować, będą zatrudnieni w tym ośrodku służby kuratorskiej. Mam nadzieję, że ten ośrodek na tyle będzie fajnie funkcjonował, że będą powstawały kolejne ośrodki w kraju.
Zgodnie z umową na wynajem pomieszczeń ZAS będzie otrzymywał od Sądu Okręgowego kilkaset złotych miesięcznie.